Dziś jest Twój szczęśliwy dzień. Dlaczego? Bo udało Ci się znaleźć tę stronę, a teraz masz okazję wziąć udział w najbardziej ekskluzywnym przedsięwzięciu na świecie. A co jest najlepsze? Za darmo! Po wypełnieniu formularza znajdującego się obok tego klipu wideo będziesz bliżej takiego życia. Dzisiaj możesz zabłysnąć. Wystarczy, że zarejestrujesz się za darmo i dołączysz do szczęśliwców, którzy już czerpią zyski. Na ziemi są miliardy ludzi, ale tylko wybrana garstka otrzyma ekskluzywny dostęp. Pośpiesz się i nie przegap swojej szansy. Ludzie już zarobili miliony dzięki Bitcoinowi. Z Bitcoin możesz dołączyć do nich już dziś i żyć jak celebryci. Podróżować dookoła świata. Kupić wymarzone auto. Mieszkać w wymarzonym domu. I cieszyć się życiem z nieograniczonym budżetem. Wystarczy tylko rozpocząć teraz. Dołącz do rewolucji kryptowalutowej, inwestuj w najbardziej znane waluty przyszłości i uszczknij dla siebie kawałek tortu. Wpływowi i sławni ludzie już inwestują w bitcoina i zarabiają na tym miliony. Dołączysz do nich? Oto zaledwie kilka słynnych nazwisk ludzi, którzy już zarabiają. Bill Gates, Elon Musk, John McAfee, Lionel Messi, Mark Cuban, Johnny Depp, Pitbull, Jamie Foxx, Madonna, Jennifer Lopez, Mike Tyson, Kim Kardashian, Snoop Dogg, Paris Hilton i wielu, wielu innych. Przejmij kontrolę nad swoją przyszłością i decyduj, co dzieje się z twoimi pieniędzmi. Możesz zarabiać w zaciszu swojego domu, nie musząc o nic się martwić. Chcesz kupić nowy dom lub jechać na zasłużone wakacje? Teraz możesz, gdzie i kiedy tylko chcesz. Wystarczy, że po pierwsze, otworzysz darmowe konto już dziś. Po drugie, odbierzesz telefon od eksperta, który pomoże Ci rozpocząć. Po trzecie, zaczniesz czerpać zyski. Rejestrując się już dziś, możesz odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Wystarczy wypełnić formularz rejestracyjny, a my przeprowadzimy Cię przez każdy krok procedury. Nie czekaj, chodź i zdobądź miliony. Dołącz do Bitcoin teraz!